Hej, hej, witam was na naszym kanale. No to gramy!
No to gramy! A gdzie ty, Monika, dzisiaj zawędrowałaś?
Jestem w Chinach i jestem ninją.
Tak, jesteśmy... Jesteś ninją i masz kimono na sobie, tak? Ubrana jesteś w kimono.
Właśnie tak.
Wow, rzeczywiście tu jest tak, jakbyśmy byli w Chinach, który medytuje sobie.
I tutaj też jest jakiś... Tak.
Co on tutaj nam podpowiada, tak?
Tak, właśnie. Ja mam tutaj nas wita, tak.
Aha, żeby przejść przez drzwi.
I żebyśmy przeszli przez drzwi. Okej, a więc tak jest tu bardzo ładnie, bardzo taki ładny klimacik i bardzo fajna.
Okej, tutaj też jest bardzo fajnie, bardzo ładnie. No, graficzka jest taka fajna tutaj w tej grze.
Wow, spójrzcie.
Taka bardzo chińska. Dobra, zobaczymy, co nas tutaj spotka. Biegniemy na razie po takich y, y, przeszkodach.
Wow, wow, żaby.
Pokonujemy. Jakie wielkie żaby, to wszystko posągi.
No, dobra. Prawdziwy ninja może tolerować ekstremalne ciepło.
Dobra, jest. Aha, dobra, więc co? Można... Y, a, czyli te kamienie, słuchajcie, chyba są takie y, bardzo nagrzane, więc spokojnie możemy po nich y, biegać.
Ciepłe, tak. O.
No, ale tutaj musimy uważać, żeby się nie nadziać na tą szachownicę.
Pyk. Ninja muszą opanować sztukę równowagi.
Równowagi, zobaczcie, jakie tu są y, takie cienkie te...
Patrzcie, ja zrobię taką sztuczkę. Pyk. Oj, czekajcie.
Wow, aha, chciałaś zrobić salto.
Hop! O, widzicie?
No, to powiem ci, ty opanowałaś doskonale tą sztukę.
Ja to tam już jestem, to ja już jestem ninją.
No, jesteś, jesteś. Yy, ten stopień...
Co to, że jak?
Wow, no widzicie, jak tu trzeba naprawdę celować, to było trudne.
Ło! Bokiem. Ło!
I tutaj są takie gwiazdki, to są...
O kościół. Ej, ej, mega!
Wow, to się kręci. Dobra, ale to jest niesamowite.
Wow!
To są takie właśnie gwiazdki, którymi rzucają ninja, wiecie, no to takie jest mm, ich broń.
Ej, mega ładnie. Wow, o... No. O, siema, ninja. Skoncentruj się, ten most jest starożytny i niewłaściwie, sk- niewłaściwe skakanie. Zostaniesz uderzony w...
Uderzony przez głaz. No dobra, więc musimy uważać, gdzie ten głaz jest, nie widzimy.
Dobra. O ta... Nie wiem.
A, tutaj. No nie wiem, dobra, zobaczymy. Musimy na początku tutaj...
Zmierz swoje kroki ostrożnie. Dobra, lecę.
No lecisz, tylko czy to rzeczy... Nie, spokojnie, nie było takie...
Dobra.
Tu, tu są te kamienie, zobaczcie.
O, tutaj, że jest głaz! Tu są!
A...
Tylko że jakoś tak tu ciemno jest i ja tu nic nie widzę.
No, nic nie widać, jakie one są straszne.
Wow.
Dobra, one... A, spadają, patrzcie, co się stało.
O nie. Dobra, trochę nie obczaję, o co tu chodzi.
Niesamowite.
Tak jakby, bo tu się strasznie dużo...
Dobra.
Musisz iść tam na górę, żeby głaz ci nie uderzył.
No dobra, musisz omijać te głazy, ale te głazy naprawdę, one tak w różny, z różną prędkością.
Tak, tylko że tu jest ciemno strasznie. Ach, ha, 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 ha.
<clears throat> No właśnie, one się odbijają, nie wiadomo gdzie.
Musimy gdzieś tutaj z boczkiem tak iść.
No, obserwuj te głazy, obserwuj. Zobacz, one tu mogą się podbijać do góry.
Pyk. O nie, o nie, dobra, schowaj tutaj.
Dobra, no chowaj się lepiej, chowaj. Tak, tak, tak. I idź teraz, może jak właśnie jest ten moment.
O nie.
Dobra, tutaj jest w miarę bezpiecznie.
Jest. O, tutaj jeszcze coś jest.
Schowajmy się. O, tam można wejść?
Patrzcie, tutaj jest...
Można tu wejść?
Chyba nie, bo tu mnie zaraz zabije i będziemy musieli...
Nie. <clears throat> Aha, dobra. Wow, leci!
Hop!
Dobra, ale się udało.
Let's go.
Znowu we wnękę.
Pyk. Dobra, jesteśmy.
No, to tu jest chyba jedyna metoda. Patrzcie, stąd się właśnie te kamienie wy, wydobywają.
Dobra, i co?
Dobra, tu.
Wow, to jest taki właśnie mega chiński budynek, co nie?
Tak, kolejny chiński budyneczek jakiś.
No.
Tu jest, no ładnie jest, słuchajcie.
Wow, jak tu pięknie! Mega ładnie.
A patrzcie, tam loża zwycięstw.
Rzeczywiście fajnie. Ale zobaczcie, jak tu ciężko przejść. To jest następna, yy, następny taki most z przeszkodami, z jakimiś kolcami.
No, trzeba tak... Gdzie my jesteśmy? Dobra, ja myślałam, że nie. No.
No ciężko, oni się naprawdę tutaj zabezpieczyli, żeby tędy nie przechodzić, żeby wrogowie tutaj nie dotarli.
No. Tak, żeby tylko y, prawdziwy ninja, ninja mogą.
Ej, co to jest za znak? Co to jest za znak?
O ten znak, znak równości tak zwany, wiesz?
O taki?
Agatka, to jest taki, no, chiński znak równości. Przebiegamy właśnie y, tutaj przez te znaki.
Przez te znaki. A, musimy się wspiąć.
I tu jest jakiś winorośl, zobaczcie, wspinamy się.
Tak.
Znowu pięknie tutaj, jak tu jest ładnie, bajecznie.
Wow, jak ładnie. No.
No, taka jest noc, mrok. Bardzo ładnie to wygląda, to wszystko się tak pięknie świeci. Teraz my <clears throat> po takich jakichś liliach chyba biegamy.
Wow. Tak.
Tak.
Musimy się dostać do następnego budynku.
Wow.
To jest jakiś...
Lecimy i tu są takie, mm, co pandy jedzą.
Wow, zobaczcie, teraz przez...
Jak, o, jak to się nazywa?
Wow.
Takie, co pandy jedzą.
No ja nie wiem, co je panda. Pan doktor?
Nie pan doktor, tylko, yy, no nie, takie, wiecie, rurki takie.
<laughs> No takie rur.
No dobra, każdy wie, o co chodzi, co nie?
No takie rurki. No dobra, no jest, jest rurka, no to są rurki, po prostu zielone rurki. Musimy skakać tak, żeby nie wpaść do tej wody, bo to nas zabija. No było prawie, słuchajcie, musimy znowu powtórzyć.
Nie, prawie.
Jakie to jest trudne.
O nie, trudne, no.
Tu naprawdę trzeba bardzo precyzyjnie wycyrklować właśnie ten moment upadku, spadku tego. Dobra, jest, w końcu się udało.
Łach, dobra. Dobrze się spisałeś, młody wojownik.
Poćwiczyłaś kilka razy.
Weź złoto?
Weź złoto, zobacz ile złota.
Wow, jo, no nie, to była pułapka, tak?
Ła! Chciałaś wziąć złoto, to była pułapka. Nasz przyjaciel nas...
Nie zdałeś testu chciwości. Prawdziwy ninja nigdy nie jest kuszony.
A, a widzisz, czyli oni nas tutaj nauczyli tego, żeby nie być chciwym i nie chcieć tego złota.
O, widzi? Ej, to jest dobre, to było dobre, to było naprawdę dobre.
No, to było niezłe. Dobra, biegnijmy dalej. Tu są jakieś czaszki.
Wow.
No, to tutaj...
Ej, ja tak myślałam, że to spadnie. Jakoś tak mi się wydawało właśnie. Że to będzie coś takiego, że to spadnie po prostu.
Że to jest pułapka, tak? To jest
Tak, na
No.
pułapka.
pewno. A jakby nie spadło, to...
Właśnie tak mi się wydawało. Mogłam wtedy przejść bokiem, kurde.
<laughs> No dobra, słuchajcie.
Jakbyście w to grali, to pamiętajcie, kochani.
Aj! Spaliła nas ta lawa czerwona, jaka ona jest y, gorąca, jaka ona jest niefajna.
Nie. Gdzie my jesteśmy? A, tutaj, dobra.
No tutaj trzeba iść przez te kamienie teraz. Y, dobra.
Let's go, dobra. Ej, w ogóle mega mi się podoba ten strój ninja.
No w ogóle to jest taka ładna y, bardzo grafika w tej grze.
Ładny jest. Aha, bardzo fajnie.
Taka rzadko spotykana, y, że jest aż tak tutaj doprecyzowane wszystko.
Tak. Wspinaj się i wejdź do umysłu swojego wewnętrznego dziecka.
Wow! O, znowu mamy.
Toy box.
Aha!
Aha.
Jesteśmy teraz, słuchajcie, gdzieś w skrzyni.
Wkroczyłeś do umysłu swojego wewnętrznego dziecka. Musimy się skupić i wrócić do rzeczywistości.
Aha, czyli jesteś w umyśle swojego wewnętrznego dziecka. No zobaczcie, jak to wymyślili.
No okej.
No jest tutaj zabawowo, jest tutaj bardzo fajnie.
Ej, ładnie,
Klocki.
Ale jak stajesz na podłogę, to nic się nie stanie.
ładnie. Nie, będę... umrę pewnie. Nie chce mi się próbować.
Tak? Musisz po klockach. No to dobra, próbujesz po klockach.
No.
Dobrze ci to idzie.
Dobra, w sumie nawet jak...
Tak, bo to jest checkpoint. To chyba.
No, no.
Aha, no tak, to trzeba było raczej, no.
Umrzyj teraz.
Nie, no dobra, biegniemy dalej.
Nie chce mi się. Dobra, lecimy, let's go.
Tam gdzieś będzie coś, jakieś takie neonowe, nie?
O, jakie fajne klocki, chcę takie. No, o właśnie.
Zobaczcie, co tu jest.
Pociąg sza...
Pociąg!
Plac zabaw tam będzie!
I szachy nawet.
Wow!
No właśnie.
Dobra, ale zobaczcie, jaki ten pociąg jest fajny, jaki...
No mega, patrzcie.
Ciekawe, czy będzie można nim pojechać później. Chyba nie,
Nie, to tu
Nie.
on jest tylko do przechodzenia.
już się...
Ale ja chciałam na plac zabaw.
No, a może się później tam...
Niedozwolone koty.
No, koty. O co chodzi? Co?
Co?
Jakie to dziwne.
Patrzcie, ktoś się ogląda tą taką bajkę tą.
Taką, tak, o tych, o tych myszkach. Aha, dobra.
Uważaj!
Ups, ups.
Wow!
Gdzie to był checkpoint?
To są pułapki na myszy.
Tutaj.
Musimy na to uważać. Musimy przechodzić obok.
Monika, tu skakanie jest bardzo niebezpieczne, no ale dobra.
Pyk, pyk, jest.
Ale tutaj fajnie,
Udało się.
O,
zobaczcie,
Co to jest jakieś, to
patrz.
jaka...
jest dziwne takie.
To jest, tutaj myszka chyba sobie mieszka po...
To jest taki dom, tam jest salon, tu jest
No.
No, a tutaj sobie biegnie po tych serkach i sobie podjada co raz i robi
pokój.
No.
takie dziurki. Dobra, jesteśmy na tym placu zabaw.
Jest, jest ten. I co? A, u, o, to się rusza, a my nie możemy...
O co chodzi? A, to się rusza i my nie możemy tych pionków dotknąć.
Ups!
Właśnie przed chwilą to zrobiłaś.
Dotknęłam. Ej, patrzcie, jakie te piątki są ładne takie.
Jakie ładne, jakie ciężkie na pewno, dlatego one nas zabiły przed chwilą.
No nie!
No nie, musisz bardziej...
Dobra, pamiętajmy, że to, że to jest ten, że to się rusza.
No to się wszystko rusza, tylko jaki wykona ruch, nie wiadomo, może po prostu... Aha, dobra, można troszkę przeobserwować, bo one są takie dość powtarzalne.
Pyk. Pyk. Dobra. Jest! A tu są te takie te miny, że one wystrzelają.
Jo!
No, że...
O, no
O!
Wow, właśnie cię wystrzeliło i to nie było zbyt miłe.
właśnie. Właśnie o tym... Widzicie? To jest pokój!
To jest pokój właśnie.
Czajcie to?
Tak, to jest pokój dziecka, zobaczcie. No właśnie, i to jest łóżko.
Tu jest ten, tu jest... Jo, jakie mega.
Jakie fajne.
To jest coś, to jest taki zamek.
My byliśmy... To dlatego tam było ciemno, bo my byliśmy pod, pod łóżkiem, tam gdzie
A czekaj, weź tutaj.
A no,
puzzle.
Aha, no tak.
no tak.
Ale bym chciała mieć taki zamek w pokoju, taki większy od łóżka.
Taki byś chciała mieć?
No rel.
No tak.
Dobry by był, no.
Miny.
No dobra, biegniemy. Teraz oby nas to nie wysadziło, oby nas nie pokonało. Musimy tutaj...
Trzeba tak z góry patrzeć, bo wtedy tak dobrze to widać, no.
Aha, tak ci będzie lepiej. Dobra, checkpoint. I biegniemy po takim teraz, gdzie?
I co? O, czołg jakiś. Nie wiem.
Myślałem, że po tej, myślałem że po tej kracie.
Aha.
Po tej kracie?
A!
Tak, tak, tak.
Tak! No.
Zobaczcie, dobra.
Jochy, to jest mega. Ej, ja tam mogę przeskoczyć.
Jak tutaj fajnie widać.
Nie
Nie zabiję cię.
Nie możesz?
mogę, bo tu mam taką ścianę, niewidzialna ściana.
A, ścianka jest niewidzialna, dobra.
Ej, ma, my, ja mam na to dać?
Tak, bo to jest błoto, widzisz?
No nie wiem, chyba, chyba, no, czyli trzeba po tych oponkach jednak, tak?
O nie, no tak. Tak.
No dobra, wchodzimy jeszcze raz i próbujemy i w oponkę. Dobra, pocelowałaś tym razem w oponkę.
Hm.
No chyba to są oponki, czy co to jest?
Co opony, no takie do samochodu.
Oponki, takie może samochodzik, samochodzik jakiś tutaj rozebrany.
I gdzie teraz muszę? Nie!
O
O
A na tą
nie!
tam!
ściankę!
Ojejku, tak, ostatnie krawędzie.
Powinni tu jakoś taką ścianę postawić, tak jakby taką prawdziwą, bo tu w ogóle nie widać tego.
No słuchaj, musisz się nauczyć przejść ten poziom.
To ma być pokój.
No dobra, tutaj...
No nie!
O, no co to jest? No wydaje się, że nie jest takie trudne przeskakiwanie z tej oponki do oponki, ale jednak trochę sprawia nam kłopoty.
No nie wiem. No. No ej. No.
Dobra, jeszcze raz, skaczemy.
Pyk.
Jesteśmy w środku, powoli.
Bo nie mogę w środek tej oponki.
A, nie możesz w środek.
Dobra.
No właśnie, musisz tylko po zewnętrznej części tej oponki się poruszać. Dobra, dobra.
No nie.
I teraz znowu, jest. Fajnie.
Tak, bo to było coś takiego,
Jest, udało się.
Wow.
że się spadało z
Idziemy na to.
A to są żołnierzyki takie, zobaczcie.
tego.
Wow, siema.
Żołnierzyki, siemano.
One mnie zastrzelą, więc ja nie podchodzę do tego, bo...
Nie, chyba nie, chyba one są...
Nie, że chodzi mi o to, że mnie zabiją, jak ja do nich podejdę.
A, może i tak, dobra.
Więc
Jest nasz gościo,
A nie ma checkpointu.
osiem.
jest nasz gościo, który...
Wejść do portalu i uwolnij się od swojego snu?
Aha, czyli to już jest koniec, słuchajcie, tego łażenia po tych, yy, po tym dziecinnym pokoju.
A, no dobra, tak. Zabawkach. A w sumie to było fajne.
Fajne było, bardzo fajnie, takie realistyczne i też ładnie tutaj wszystko było.
Ui.
Dobra, wróciliśmy znowu do tych chińskich
Wow.
Patrzcie, tu rycerzy
budynków.
I co?
takie.
<gasps> Tu są ninja.
Ukończ ostatnie wyzwanie, aby stać się prawdziwym ninja. Dobra, to jest trudne wyzwanie.
Zobaczcie ci trudne, zobaczcie jakie mają miecze. Musimy to Przejść, udało się.
Pyk. I teraz wiecie, jak to zrobię, to jestem prawdziwym ninją. Gdzie to leci?
No dobra, no to zobaczmy, o co chodzi.
O.
Coś tu, a tu właśnie wyskakują.
Dobra. No nie!
Wow, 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 wow.
Patrzyłaś na tamto, a co innego cię załatwiło.
Ostatnie ten. No. A to było jakieś coś jeszcze.
Dobra, dobra, no to uważajcie, na ścianę trzeba uważać.
Dobra, lecę.
Jak pobiegłaś, tak, bez, bez w ogóle.
Widzieliście to? Nie patrzyłam się to...
No.
To jest!
No.
Czy to już jest koniec?
Czyżbyśmy to... To już jest koniec? Czyli nie jest to długi taki e, parkour.
Ale jest szczerze bardzo ciekawy.
Bardzo ciekawy, no, a szczególnie właśnie grafika tutaj w tej grze mnie urzekła.
Bardzo ciekawy jest.
E, dziewczyny, wam się też tutaj podobało?
Bardzo mi się podobało i takie to było rel, wiecie.
No.
Tak jakby takie, jakbyście naprawdę się byli w Chinach, co nie?
I ten pokoik ten dziecięcy był bardzo fajny, sympatyczny, te różne zabawki, to wszystko przechodziliśmy.
Tak!
No dobra, klikajcie nam łapeczki w górę, oczywiście piszcie w komentarzach, czy wy graliście może już w tą chińską grę, w to chińskie obby, parkour.
Wow.
No i oczywiście oglądajcie inne filmiki na kanale No to gramy.
No to gramy!
Klikajcie teraz w te miniaturki, które wam się pojawiają na ekranie. No i oczywiście subskrybujcie kanał No to gramy z dzwoneczkiem. Do zobaczenia następnym razem. Cześć kochani, pa!
Pa!